Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali na kolejny, mam nadzieję, ciekawy temat, ale zanim jeszcze do niego przejdę, to oczywiście temat związany z nowym produktem, marka własna, naturalne witaminy dla drobiu. Jedyny warunek, słuchajcie, żebyśmy zaczęli produkcję, naprawdę to są tanie produkty, tutaj nie bójcie się, jeżeli chodzi o cenę, to jest zebranie chociaż tych 20 paru osób, które byłyby zainteresowane, bo dla 5 czy 10 w ogóle nie opłaca się tego produkować. Zresztą sami rozumiecie, jak to wygląda. Firmy w ogóle nie chcą rozmawiać o takich małych ilościach. Dlatego, moi drodzy, piszcie do mnie na maila, mail znajduje się w ankiecie, maila podyktuję teraz, jak nie wiecie gdzie, napiszcie w komentarzu, wszystko wam powiem, wystarczy, że napiszecie zainteresowany albo zainteresowana i tam będziecie mieli wszystko dalej już wyszczególnione, tylko wyślijcie do mnie tego maila, żebym wiedział, że chcecie. Nie komentarz na YouTubie, tylko właśnie na maila, koniecznie trzeba do mnie napisać. Są to naturalne witaminy dla drobiu i dla młodych, i dla starych kur. Na odporność bardzo dobre, słuchajcie, podpisane moim imieniem i nazwiskiem, także to nie jest, słuchajcie, żadna tam ściema. Ok, więc dzisiaj, słuchajcie, porozmawiamy trochę o nieśności, ponieważ pojawił się znowu kolejny problem związany z nieśnością, ale taki już bardziej, no, związany, słuchajcie, z młodymi kurami. Coraz częściej piszecie do mnie, że młode kury wam się nie niosą, które już powinny się nieść. Kupiliście kury w 18 tygodniu, teraz już mają 20 parę i nadal nie ma jajek. Co się takiego dzieje? Także dzisiaj chciałbym na to pytanie odpowiedzieć. No i prośba ogromna o zostawienie łapeczki w górę i subskrypcji. Moi drodzy, młode kury, które mają 20, 21 tydzień i są już u was parę tygodni, no powinny się przyzwyczaić z jednej strony do warunków, ale z drugiej strony bardzo często się może zdarzyć, że zostaliście oszukani i kupiliście kury stare. Też może być taka sytuacja. Dlatego musicie, słuchajcie, szczególnie zwracać uwagę na to, co kupujecie, wiedzieć, jak te kury wybierać, żeby nie dać się oszukać. Czasami kury mogą mieć robaki, czasami kury mogą być na coś chore i również wtedy jest możliwość, że po prostu niestety, ale przez jakiś czas te kury nie będą wam się niosły. Ile? To zależy. Mogą się nie nieść, słuchajcie, tydzień, 2, 3, miesiąc. Najczęściej, jeżeli są to młode kury i wszystko jest ok, to po 2-3 tygodniach, średnio w tym 22, maksymalnie 23 tygodniu już te kury powinny się zacząć nieść. Jeżeli tych jajek nie ma, no to tutaj powinna się zapalić lampka, że coś jest nie halo i powinniśmy jakoś zacząć działać. Co należy w tej sytuacji zrobić? No albo się zwrócić do osoby, która sprzedawała, no ale trudno się zwrócić do takiej osoby, jeżeli kupujemy, słuchajcie, kury gdzieś tam na targach, bazarach, giełdach i potem tej osoby w ogóle już nie widzimy, bo na przykład właśnie to był jakiś oszust, który kupował kury chore i sprzedawał kury niby jako zdrowe.
i zarabiał na tym dużo, więc warto by było w pierwszej kolejności, słuchajcie, się nad tym zastanowić, gdzie my te kury kupujemy, jak my te kury kupujemy, jakie my te kury kupujemy i najlepiej kupować, tak jak wam mówiłem, kury młode, kury zdrowe, żeby uniknąć większości problemów, bo wtedy nawet jak się na tych kurach nie znacie, to są wasze pierwsze kurki, będzie wam dużo łatwiej niż w przypadku, jeżeli kupujecie kury, które są niestety, ale kurami starymi, myślicie, że zaoszczędzicie, a tu się okazuje, że jednak na tym i straciliście i to naprawdę sporo. Także warto się zastanowić, warto mieć to z tyłu głowy, że no, jest mnóstwo różnych sytuacji, ale jeżeli się pojawia <clears throat> moment, w którym kury kupujemy, powinniśmy się, słuchajcie, przede wszystkim nastawić na to, żeby te kury były zdrowe i żeby te kury były młode. To jest najważniejsze. <clears throat> Kolejna kwestia, jeżeli chodzi o problem z nieśnością obecnie tych młodych kur, jest taki, że my nie zawsze, słuchajcie, trzymamy warunki. Zrobiło się zimno, w nocy nie jest za ciepło, kury nie zawsze mają oświetlenie w kurniku i to też może powodować to, że po prostu tych jajek nie ma. Czasami też nieodpowiedni pokarm, nie każdy ma wybieg, nie każdy ma zieloną trawkę, żeby kurki sobie puścić. Ja to oczywiście jak najbardziej rozumiem, natomiast musimy wtedy uzupełniać odpowiednio dietę dla kur, na przykład podając więcej warzyw, jakieś tam zielonki robić, napary. Ja już też w niejednym odcinku o tym mówiłem, możemy dawać kurom parowane ziemniaki. Chodzi o to, żeby, słuchajcie, to wszystko uzupełniać kurkom w pokarmie i wtedy jesteśmy w stanie jako tako kurom pomóc, inaczej może być właśnie problem. Także pamiętajcie o tym, zwracajcie na to uwagę, bo tak jak już mówiłem, no nie jest to trudne, jeżeli chodzi o hodowlę drobiu, ale jeżeli chcemy mieć zadowalającą ilość jajek od tych kur, no to już trochę musimy się na tym znać i wiedzieć chociaż, jakie warunki muszą być spełnione, żeby te kury nam nie chorowały, żeby te kury były zdrowe, no i żeby nam się właśnie dobrze niosły. I teraz powiem Wam bardzo ważną rzecz, jeżeli chodzi o kupowanie kurek młodych. Pamiętajcie, moi drodzy, można oszukać młode kury ze starymi w jakiś tam sposób, jeżeli chodzi o skoki nogi u drobiu, czy też grzebień, pióra, ale trudno będzie oszukać, jeżeli chodzi o stricte dziób lub oczy. Jeżeli mówimy o oczach, no to tutaj też te kurki będą miały takie delikatne, lekko wyłupiaste, ale nie bardzo, więc będziecie w stanie zauważyć i rozróżnić kurę młodą od kury starej. Nie zawsze skoki, czyli te nogi, już też do mnie pisaliście, to się sprawdza. Natomiast no, są pewne podstawy, których już nieraz mówiłem, co trzeba zrobić, żeby właśnie te kury rozróżnić. Ja też chciałbym, żebyście tą nieśność mieli na jak najlepszym poziomie, no bo też nie po to nagrywam te filmy, żeby wam przeszkadzać czy mówić jakąś nieprawdę, tylko po to, żebyście wy sobie spokojnie z tym wszystkim radzili. Mamy swoje problemy na głowie, mamy inne tam rzeczy do zrobienia, niekoniecznie musimy się zajmować kurami, natomiast jeżeli chcemy mieć dużo smacznych, świeżych, dobrych jajek, no to powinniśmy wiedzieć, co robić. A jednym z tych aspektów są właśnie te warunki, więc zwróćcie uwagę na to, czy jak kupujecie te kury, to może problem nie leży w kurach, tylko w tym, że my po prostu na przykład nie mamy oświetlenia w kurniku, albo kurnik mamy źle zaizolowany, albo nie mamy trawy na wybiegu, albo jest jeszcze inny problem, nie wiemy, jak te kury karmić i tak dalej. Możliwości może być dużo, jak coś byście tam się chcieli jeszcze dowiedzieć ciekawego, to piszcie w komentarzu.
Postaram się na wszystkie komentarze w miarę możliwości odpisywać. Mnóstwo się, słuchajcie, też tych komentarzy powtarza. Co robić, jak kury się dziobią? Co zrobić, jak dziobią jajka? Jak zapewnić kurom komfort w kurniku i tak dalej. Mnóstwo jest takich pytań, na które ja odpowiadałem już tysiące razy, no ale rozumiem, są nowi widzowie, którzy jeszcze nie wiedzą. Także też będę się starał pomagać. Gdybyście tam jakieś pytanka mieli, to śmiało piszcie w komentarzu, będę pomagał. To, co jeszcze mogę wam powiedzieć na koniec odcinka, to co powinniście pamiętać, jeżeli chodzi o młode kury, słuchajcie, to nie kupujcie pierwszych lepszych. Oglądajcie, pytajcie, szukajcie. Ja wiem, że to jest oczywiste niby to, co mówię, ale naprawdę wierzcie mi, że ktoś podjeżdża po prostu i ma z głowy, niby mówi, że ma z głowy, kupuje pierwsze lepsze, kupuje 10, 20, 30 sztuk i ma z głowy, a potem się okazuje, że po tygodniu dwóch coś się dzieje, albo kury mu padają, albo w ogóle się nie niosą. I co tu się dzieje? No właśnie na przykład to, że nie zapytaliśmy, nie szukaliśmy, tylko po prostu wzięliśmy pierwsze, co popadnie. To też nie jest nic dobrego, także zwracajcie naprawdę, słuchajcie, szczególną uwagę, bo mogą się pojawić różne z tym problemy, a też szkoda by było wydać ciężko zarobione pieniądze i to dużo pieniędzy tylko po to, żeby no niby, że zaoszczędzimy, a tu się okazuje, że jednak tracimy. Także miejcie to z tyłu głowy, że warto jest czasami 7 razy, słuchajcie, zapytać, porozmawiać z kimś, to nic nie kosztuje, a wtedy mamy jakąkolwiek, chociaż minimalną pewność, że wszystko będzie ok. Także <clears throat> jeszcze raz na koniec prośba o zostawienie łapeczki w górę i subskrypcji. Napiszcie do mnie koniecznie na tego maila, ja wam go napiszę najwyżej jeszcze w komentarzu, gdziekolwiek. Zbieramy podpisy niby do 1 listopada, ja może wam to trochę przedłużę, ale serio, jeżeli jesteście zainteresowani, koszt około 40 zł, nie jest to naprawdę dużo, a to wystarczy na bardzo długi okres czasu, zaoszczędzicie stresu, nerwów, pieniędzy. Robię to dla was stricte, ja jakoś wątpię, że na tym dużo zarobię, produkcja pewnie wyjdzie podobnie, także piszcie i działamy. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.